Zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Calineczka. Wszystkie dzieci lubią bajki i baśnie. Bajki są ciekawe, rozbudzają wyobraźnię i uczą. Dzieci z przedszkola imieniem świętego Jana Pawła II Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich w Czerwiennem wraz z paniami Małgorzatą Witek, Eweliną Ogorzałek i Karoliną Furcą przygotowały przedstawienie Calineczka. Dlaczego wybrały akurat tę bajkę? Bo odkrywa ponadczasową prawdę, że miłość jest tym wszystkim, co czyniąc dla siebie, czynimy dla innych.
To bardzo ważne przesłanie dla wszystkich, nie tylko dla dzieci. Niejednokrotnie tę wartość podkreślał także patron naszego przedszkola, święty Jan Paweł II, odwołując się w swojej posłudze do przykazania miłości. To jest pierwsze i największe przykazanie. Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego, ze wszystkiej duszy Twojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego Twego jak siebie samego. To zapisane już w Starym Testamencie przykazanie Chrystus uczynił w Ewangelii największym i pierwszym przykazaniem, podstawą całego porządku moralnego w chrześcijaństwie.
Prawda ta doskonale odzwierciedla codzienne relacje dzieci w naszym przedszkolu. Właśnie dzięki miłości, dawaniu wsparcia i wzajemnej pomocy wszystkie dzieci tak dobrze odnajdują się w tym miejscu. Miejscu, które na co dzień jest krainą wielu bajek. Opowieści o codziennych trudnościach i zmaganiach zarówno dzieci zdrowych, jak i tych szczególnie ważnych, dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. To właśnie miłość daje dzieciom siłę do spełniania marzeń i nadzieję na przyszłość. Nasze przedstawienie składa się z 5 scen. W występ zaangażowanych zostało 22 dzieci w przedziale wiekowym od 3 do 6 lat, w tym również dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Chociaż dla małych aktorów udział w przeglądzie teatralnym to wielkie wyzwanie, podeszli do niego bardzo profesjonalnie. Zapraszamy do obejrzenia.
Zapraszamy na
Była sobie pewnego razu kobieta, której największym marzeniem było posiadanie dziecka. Pragnęła go najmocniej na świecie, ale nie wiedziała, skąd ma je wziąć.
Tak bardzo by chciała mieć malutkie dziecko. Powiedz mi, co mam robić? Czy mogłaś mi pomóc?
To nic trudnego. Masz tu ziarenko jęczmienia, ale nie takie zwyczajne, ani takie, które rośnie na polu, ani takie, które jedzą go kury. Wsadź je do doniczki i podlewaj i pielęgnuj, a zobaczysz, co z niego wyrośnie. Wkrótce twój dom będzie pełen szczęścia.
Zrobię, co każesz, dziękuję bardzo, dobra kobieto.
Jaki on piękny! Wygląda jak tulipan. Jego płatki są tak skulnione. Moja kochana córeczko, jesteś taka delikatna i taka mała. Nazwę cię Calineczka. Piękna byłaby z niej żona dla mego syneczka. Chyba zabiorę ją do naszego domu. Wszystko do naszej bardzo, bardzo zazdrości. Prawdziwa księżniczka, żona dla mego syneczka. Cieszysz się?
Rele kum kum, rele kum kum, rele kum kum.
Posadźmy ją. Nie mów tak głośno, bo ją obudzisz i jeszcze nam ucieknie. Posadźmy ją na środku smyka, na dużym liściu lilii wodnej, tam jej będzie dobrze. Tam nam nie ucieknie. A tymczasem przygotujemy dla was mieszkanie. Gdzie ja jestem? To gdzie jest moje mieszkanko? Gdzie jest moja mama? Poznaj mojego syna, który wkrótce swoim mężem. No, synku, przywitaj się z narzeczoną.
Och, ja nieszczęśliwa, nie chcę rodzica, bo syna na nie chcę mieszkać na baby.
Nie płacz, syneczko, nie bój się, pomożemy ci uciec. Przegryziemy łodygę tego liścia, a nurt strumienia poniesie cię daleko stąd. Będziesz wolna.
Panu rybki, dziękuję. To ja.
A
To ja.
Co się stało, dziewczynko? Czemu tak płaczesz? Przed kim tak uciekasz? Przed ropuchą i jej synem, który chce, aby zostałam jego żoną. Nie płacz, Calineczka, ja ci pomogę. Przywiąż się swoim jednym końcem do akademii, a drugim do liścia, a zobaczysz, że cię nie zobaczy brzydka ropucha. Dziękuję ci za pomoc. Może to jest moja sama, do widzenia. Ratunku, pomocy!
Spokojnie, moja śliczna panno, nie zrobię ci krzywdy, wręcz przeciwnie. Wybrałem cię na swoją żonę. Przygotuj się, zaraz przyjdą moi przyjaciele i kuzyni. Chcę, abyś dobrze wypadła.
Ale ja...
Usiądź tu. Tu będzie najlepiej. Już idą. Tak jestem podekscytowany.
Witaj, drogi kuzynie. Żenić się zamierzasz. Gdzie jest ta twoja piękność?
Oto ona.
To ma być piękność? Zaraz pęknę ze śmiechu. Nie jest to drogi w rachunku, ale wydaje mi się za mało nóg i brak jej skrzydeł. Zapewne nie potrafi latać.
Nie jest chrabąszczem, jestem tego pewna. Za mąż powinien się żenić z chrabąszczem.
Chyba macie rację. Nie wiem, co mnie tak ogłupiło, że widziałem w niej piękność. Ale jeśli mówicie, że jest brzydka, nie chcę już jej widzieć. Niech idzie, gdzie chce.
Za oknem taka zawierucha i mróz, a w moim domku cieplutko mi i miło. Jaka jestem szczęśliwa. A kto tam po lesie się włóczy? Przecież to mała dziewczynka, muszę jej pomóc. Ogrzej się, moje dziecko, i opowiadaj, skąd się tu wzięłaś? Zostałam porwana od mojej mamusi przez ropuchę, która chciała, aby zostałam żoną i jej syna. Później przez chrabąszcza mieszkałam sama w lesie, aż nadeszła zima i w ten oto sposób dotarłam aż tutaj. Gdyby nie pani, nie wiem, co by się ze mną stało.
Biedactwo, dwa razy porwane biedactwo. Tak się wzruszyłam. Możesz zostać u mnie przez zimę, ale w zamian będziesz się zajmowała moim gospodarstwem, śpiewała i opowiadała różne historie.
Dziękuję pani myszo, obiecuję, że będzie pani ze mnie zadowolona.
Tu jesteś, Calineczko, będziemy miały gościa.
A kto nas odwiedzi?
Pan Kret, mój sąsiad, jest bardzo bogaty i doskonale wychowany. Wprawdzie nie widzi i ledwie jest, ale jest bardzo mądry. Zachowuj się więc jak piękna dama, mogłaby być jego żoną. Puk, puk, puk. Pan Kret, co za niespodzianka. Taki gość w moim domu, proszę wejdź.
Witam serdecznie.
Domyślam się, że to jest ta młoda dama, którą przygarnęła pani na zimę.
Jest bardzo dobra, wspaniała i pracowita.
A umie śpiewać? Posłucham chętnie.
Śpiewaj, śpiewaj, pamiętaj, co ci mówiłam.
Ja jestem maleńka jak motyl, widzicie tę małą istotę. To ja, to ja, to ja, Calineczka.
To ja,
Ja, to ja, to ja, Calineczka. Brudna, leciutka jak piórko, ja jestem kwiatową figurką. To ja, to ja, to ja, Calineczka.
To ja,
To ja, to ja, Calineczka.
To, czyj to śpiew? Kto to? Skąd wzięła się? Kim jest? Jak się zwie? Kto z was coś o niej wie?
Na listku liliowym zapłynę, z pomocą przyjaciół nie zginę. To ja, to ja, to ja, Calineczka. To ja, to ja, to ja, Calineczka.
Będę rad, gdy zgodzisz się mnie codziennie odwiedzać. Wykopię specjalny tunel. Do zobaczenia, miłe panie. Nie wystraszcie się tylko w tunelu leżącego ptaka.
Chodź, idziemy w odwiedziny do kreta. Biedna jaskółka, wydawało mi się, że serce jeszcze bije. Będę się nim opiekować, może wróci jej życie i siły, może jeszcze dla mnie zaśpiewa. Ja jestem dziś przeszczęśliwa, moja jaskółka wyzdrowiała, poleciała do słońca, kochany ptak. To dobrze, Calineczko, mam wspaniałą nowinę. Pan Kret dzisiaj poprosił cię o rękę. Słucham, ale ja nie chcę wychodzić za kreta.
Jesteś gotowa, moja droga?
Poczekaj jeszcze chwilę, tylko pożegnaj się z kwiatami. Do widzenia, kochane słoneczko. Do widzenia, kochane ptaki. Do widzenia, moje kwiaty. Żegnajcie, już nigdy was nie zobaczę.
Calineczko, Calineczko.
Jaskółko, moja jaskółko, nawet nie wiesz, jak pragnęłam ciebie zobaczyć.
Dlaczego jesteś taka smutna?
Jutro wychodzę za mąż za kreta, będę mieszkała pod ziemią. Już nigdy nie zobaczę słońca i nie usłyszę ptaków.
Leć ze mną, przed zimą będziemy daleko stąd w ciepłych krajach. Tam zawsze kwitną kwiaty, tam nie ma zimy, leć ze mną, Calineczko.
O tak, polecę, zabierz mnie stąd jak najdalej.
Jak tu pięknie, jestem taka szczęśliwa. Znajdź sobie mieszkanie w dowolnym kwiatku. O, w tym zamieszkam kwiecie, jest taki śliczny.
Witaj, śliczna panienko w naszym ogrodzie.
Kim jesteście? Jesteśmy elfy z duszy kwiatów, oto nasz książę.
Pozdrawiam cię, śliczna dziewczynko. Słyszałem o tobie i długo czekałem na ciebie. Jestem duszkiem tego kwiatu i królem ogrodu. Czy zostaniesz moją żoną i królową wszystkich kwiatów?
O tak, pierwszy raz od dawna moje serce się raduje.
Od tej pory będziesz królową wszystkich kwiatów.
A morał z tej bajki wynika taki.
Miłość jest tym, co czynię dla siebie, czynię dla innych.
Każdy z nas jest aniołem z jednym skrzydłem. Jeśli chcemy pofrunąć, musimy się mocno objąć. Oto jest miłość. Dwoje ludzi spotyka się przypadkiem, a okazuje się, że czekali na siebie całe życie.
Nie ma samotności, gdy wokół jest pełno
Pełno miłości!